Jedziemy. A siemano, widzowie. Ej, poczekaj. Co z moim barsajkiem? Przestaniesz? Jakoś, dobra, niech on tam kroi. I siemano, tutaj Antistress będziemy grać tu. Będziemy tu kroić. Ile tutaj mamy, ile tutaj mamy, no dawaj. Dawaj, je, kroimy, kroimy tylko. No, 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 już. No ja, no to, nie, poczekaj, zaraz wyłączę reklamę, dobrze? Zaraz wyłączę internet. Tylko poczekaj, tak szybko. To też. A niechcąco mi się włączyło. Chodźcie. Dobra, pewnie już się skończył. Przejmij. No nie, musimy jeszcze go. Zobaczcie. Ale teraz no dobra. Jeszcze głowa ma łyso. Czemu on nie obciął trochę? Czemu łyso? No nie. On będzie miał różowy tam. Tam będzie miał różowy. Tam będzie miał różowy głowę. Zobaczcie, bum. I bum, on ma różową głowę. No nie, czemu on jest za łysy? On jest łysy teraz. No co tu mamy? Ogóreczka. Musimy na pół. Jedno. Marchewka. Marchewkę znowu. Bałkaszan. Marchewka. Bałkaszan. Marchewka. Bałkaszan. No nie, a to... Nie, to nie bałkasz. To cukinia w ogóle. Mi się myli słowami. No dobra, to zostawimy. Dobra, teraz wycieramy. Bip, bip. Wycieramy tutaj od mojej babki. Babki z PRL-u. Taki, no. Będziemy myć babki taki. Bum.
Poczekaj, reklama nie zadziała, no nie. Ale na razie bez dźwięku, bo to jest wkurzające. W ogóle nie lubię reklam z temu, by potem internet nic nie zadziałał. Chodź, chodź, chodź. Pośpieszę się. Tu bum, bum. Dobra, zostawimy, bo ta maszyna jest za krótka. Nie znam, to ma za mało pracuje. Te rzeczy, które mieliśmy, to nie gramy w ogóle. I bardziej mi się to będzie podobało. Uhu. No nie, where? No kocie. Dobra, wiecie, co ja wam napiszę? Sub i... O nie, poczekaj. O nie. No dobra, jeszcze raz. S, U, B i subi może być. Sub i like. Sub i like. P, R, O. No jest. Sub i like, proszę was. Dobra, ten kot mi przebił mi to, ale będziemy dalej grać jakby coś. O nie. Opa, bum, bum. Musimy naprawić tu ściankę, aby dzieci się nie martwiły, czy tutaj wilki wchodzą do domu. Ale lubię takie coś. Bum, bum i bum. Ja! I jeszcze raz! Jeszcze raz! No nie. Dobra, ja w to nie gram. Zobaczmy tutaj, co ja będę. O, tu kulka. Czekaj. Ja ciebie robię tylko szansa. I jest, zobacz.
Nie, śnieg pada. Dobra, a co z tymi kamieniami? A dobra, zapomniałem. Sub. Dajcie suba, proszę was. O nie, L. Ajk. O nie. To można kręcić, aż mi... Nie wiem, gdzie poszło. Co z tym? Nie. Ale to fajne. Nie testowałem to. To jest fidget w ogóle. To jest gadżet. To są guziki. Tutaj można kręcić tu w ogóle to. A, jeszcze ta gra to jest anti-stress jakby coś. Trzeba zapłacić, wiecie ile? Czekajcie, chyba reklama. Zobaczcie coś. No, trzeba zapłacić PayPal albo PaySafeCard, wykorzystaj kod, dodaj kartę, zapłać z pomocą PaySafeCard Code lub zapłać blikiem. Nie wiem, ile to będzie kosztowało. Wyjdziemy. Dobra, to zobaczmy. Bum, ui, ui, ui. Dalej robimy babeczkę. O, no. I posypki. Takie mogą być. I trochę innych. Jak a, takie kółeczka. No, emsiki. Żeby było large. Wisienki trzy damy. A co to jest? A, to pomarańcze. I damy trochę tych. Uuu, cynamon. I trochę borówek. I tutaj. Co to? Bum. Nie, poczekaj, czekoladową. A może zrobimy z mango trochę. Nie wiem, czy tak może być, ale dobrze. To kolor tego. Ja lubię najbardziej czerwony, ale najbardziej bym wziął niebieski. I co tu? A, to możemy jeszcze zmazać. Zobaczcie, tutaj możemy jeszcze zmazać. Dobra.
Tutaj kolorowałem Kineksa. A jeszcze to pogramy. Pograłem, a już umiem. Czekaj. Bum, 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 bum. Bum, bum i bum. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Jeszcze ostatni raz, dobrze? Bo mi się kręci tam głów. I ostatni raz. Nie. Kręci mi się w głowie trochę. A to no to w innym dniu. Oj. W innym dniu to pogramy. Bo to fajne też. Grałem w kiedyś to. On mnie zablokował. Oho, poczekaj. Wygrałam. On mi nie da. Jeszcze jedna runda. Oho. Bum. No nie. Ja wygram ten mecz. No proszę cię. Dobra, jest remis. W ogóle. Dum, bum. Ale to najbardziej by powiedzieć, że ten, poczekaj. Czekaj, tylko sprawdzę. O ja. Brud mam tutaj, brud mam. Dobra, chodźmy to złożyć. Tu na razie włożymy, bum. I to na razie. Chcę najbardziej o tak, najmniej tu. W ogóle to jest trochę to. Chcę tu, no i tu. W ogóle ja nie wiem jak, ale chodź. Dobra, na razie w to nie. Puzzle, chodźmy złożyć je. Czy tu? Poczekaj. Tutaj najbardziej dla mnie.
Szukam drugi. Tu musi być. Nie, musi być jakiś... Czy tutaj pasuje? Nie wiem. Poczekaj, boom. Tak, dla mnie to pasuje, dla mnie to pasuje. To jest źle tutaj mówi. Dobra, poczekaj, to nie. Poczekaj. Nie, dobra, poczekaj. Bo to się działo tam w ogóle. Poczekaj. Tutaj, tutaj. Czekaj. Musimy najbardziej widzieć. Gdzie to? W ogóle szukam. A tu? Aha, to jest dobrze. Czyli potrzebujemy drugą. Nie wiem, czy to tu pasuje. O, dobra, pasuje. Galaksik tutaj należy. To należy tutaj. To najbardziej nie. To jest Galaxik jest. Jak sobie muszę zobaczyć. No, wszystko dobrze idzie. Dobra. Zaraz skończymy, tylko muszę się postarać. Aha. Bum. No i tutaj. Poczekaj, a tu nie, tu, tu tak, tu tak. I jeszcze ostatnie inne bloki, dobra. Opa, bum, nie. To tu bum, bum i ostatni bum. I mamy wszystkie klocki. Dobra, nie robię drugiego, bo jestem zmęczony. Dobra, memory robimy. Dobra, zobaczymy. O, dobra, dobra, idealnie. W ogóle. A, dobra, poczekaj. Poczekaj, truskawka tu. Tu, truskawka, truskawka. Przecież to dalej robi się łatwo. Już mamy przecież już. Dobra, to nie wiem, czy to będzie łatwe. Bum. Nie!
Dobra, tylko było blisko. Jo, blisko! Trochę niżej. No nie, blisko. Nie. Nie. <laughs> Nie, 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 nie. No nie, nie. Tu mocno blisko, ale powiem, że to dalej wygrana. To jest easy. Jeszcze tam trochę bloku. Boom. I ostatni blok, ale to jest fajne. W ogóle musisz przebić i już mam na wszystkie od nowa. Ja wywalił od tej strony. O nie, jeszcze raz. Ja chciałem od na dół, żeby było. O tak może być. Uam. Bum. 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 No poczekaj. Od nowa się trochę niżej. Bum, o tak. I bum, o tak. I jeszcze trochę, ale dobra, zostawmy tam. Trochę niżej byś chciał. Opa. Tak chciałem. Na razie nie. Tutaj trochę się znudziło mi się wszystko. A to! Bo nie, to jest łatwe, widzicie? Wszystko przebiłem. O, jeden! Nie mów, nie gadaj, to już za trudne. Teraz mamy. Dobra. Wszystko przebiliśmy. To jest łatwe, zobaczcie to. To idzie idealnie. No nie, jedynka. Bo i mamy wszystkie. Dobra, a co to znaczy? Bum, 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 oho. Nie, od nowa, bum, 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 bum. Nie, no od nowa, bum, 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 bum. Dobra, idzie bum, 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 o nie. Bum, bum, o nie. Nie, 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 nie. Bum, bum, bum. O, wysoko. Bum, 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 bum. Nie, to się nie da. Ale co to jest? O, w ogóle w tenis nie, to jest w golfa gram. Ale poczekaj, chcę, żeby o tak było. Bum!
O, prawie. Mocno blisko. Dobra, ja jednak udało mi się. Teraz zrobimy tu puzzle. Puzzli. Dobra. Teraz mieszamy. Zobaczcie tu. Tu bierzemy. Czekaj, ja nie mogę. Bo wyciągniemy ten, nie? Potem w głowę wrócimy. A on się staje tym blokiem, który był ten. I wyjdzie jeszcze raz taki sam. Kluczyk. Kluczyk i już mamy. Idealnie, jak zdjęcie w ogóle, podobnie. Musisz tylko wrócić. 15? Dobra, musimy tu zrobić, żeby liczby. Tu przesuniemy. Przesuniemy. To będzie trochę za trudne, wiecie. Dziewiątka, tu idziesz. Dobra, za długo jesteśmy. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.